Dzień dobry, cześć. Króciutko w sprawie instalacji fotowoltaicznej. Słuchajcie, no szybkie decyzje, szybki wybór. Wstępne moje przemyślenia dotyczące instalacji to instalacja oparta na mikroinwerterach. No i przegląd ofert i firm montażowych, i tego, co jest na rynku w sensie technicznym urządzeń, no i szybki zakup mikroinwerterów do instalacji. Także mikroinwertery dotarły. Zobaczmy, jak one wyglądają. Tak wygląda paczka, którą trzymałem. No i popatrzmy, co to za mikroinwertery. Ładnie spakowane. Tutaj jest łącznie raz, dwa, trzy, cztery pudełka plus takie pudełeczko. Popatrzmy, co tu jest. No właśnie, mikroinwertery. No, decyzja padła na inwerter firmy Hoymiles. I tutaj, zobaczcie, mamy Hoymiles model 1000 HM1500. HM1500. Słuchajcie, decyzja jest taka. Montujemy instalację 14-modułową i opieramy je na mikroinwerterach i taki model HM1500, on ma możliwość podłączenia do czterech modułów, czyli mamy tak, trzy mikroinwertery Hoymilesa HM1500, czyli 4 razy 3 to jest 12 i jeszcze mamy model HM700 i tutaj mamy możliwość podłączenia dwóch modułów, czyli mamy łącznie 14 modułów fotowoltaicznych. No tu szybkie decyzje i dlaczego Hoymiles? Po pierwsze tak, karton wczoraj po południu dotarł bardzo szybko, bo to praktycznie tutaj z okolic, z Trójmiasta wręcz, może potem podzielę się, gdzie to zakupiłem i z kim zacząłem rozmawiać w sensie decyzji. W każdym razie Hoymiles, wydaje mi się, że rynkowo całkiem przyzwoita cena, ale parametrowo też ok. Ten model HM1500, on ma też bardzo dobre parametry związane z zabezpieczeniem przeciwprzepięciowym, ale też niskie napięcie zasilania, chyba od 20 no nawet 16 V, więc już delikatnie jak słoneczko sobie poświeci, to będzie już generował napięcie. Tak? No ja nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, bo to też nie jest jakby moja rola, ale myślę, że decyzja jest ok. Ma tutaj wyprowadzenia i w pakiecie jeszcze tutaj oczywiście jest router, który pozwoli nam te wszystkie mikroinwertery, które będą zainstalowane, monitorować. Zobaczcie, jak to jest zbudowane. Tutaj jest główny kabel, który no, będzie łączył się, nazwijmy w tą kaskadę, a tutaj podłączamy moduły fotowoltaiczne. Tak? I tutaj jest antena do Wi-Fi, która tutaj będzie no jakby skojarzona z tym routerem i poprzez ten router będziemy mogli sobie monitorować całość instalacji. Tak to wygląda i taka to paczuszka wczoraj dotarła. No, trzeba dodać, że tam decyzja była szybka i myślę, że szybkie decyzje to dobre decyzje. W każdym razie już mamy mikroinwertery na podwórzu w domu i czekają na instalację. Także tyle chciałem się z Wami podzielić. Tutaj, tak jak wcześniej mówiłem, garaż, miejsce docelowe montażu, mikroinwertery już są, no i czekamy dalej na rozwój wydarzeń. Dziękuję, do zobaczenia.